Jaki remover jest najskuteczniejszy? Jak już wiesz, usuwanie pigmentu za pomocą removera to przede wszystkim mikronakłuwanie. Ale jaka jest prawdziwa rola samego preparatu? Jego zadaniem jest bycie wzmacniaczem. Ma spotęgować naturalny stan zapalny i uwolnić pigment ze struktur skóry tak, by Twój organizm jeszcze intensywniej zaatakował i dalej zniwelował pigment. I tu dochodzimy do sedna. Sam remover nic nie robi z cząsteczkami pigmentu. Pracujemy ze składnikami kwasowymi i zasadowymi, czyli alkalicznymi. Te kwasowe są z reguły delikatniejsze i bardziej wybaczające. Natomiast zasadowe są znacznie bardziej agresywne. Wywołują silniejszą reakcję, przez co częściej są skuteczniejsze i działają szybciej. I tu jest ogromne ale. W ich przypadku granica między efektem a uszkodzeniem skóry jest niezwykle cienka. Najmniejszy błąd, zbyt głęboka praca może doprowadzić do powstania blizn. Dlatego sam preparat musi mieć bardzo przemyślane stężenie, a praca z nim mocno kontrolowana. Tu nie ma miejsc na pomyłki.